Jako przedostatniego o zabranie głosu poproszę Artura Szczepka z bardzo ważnym przesłaniem.
Czołem Wielkiej Polsce! Drodzy koleżanki i koledzy, ja po tych wszystkich przemówieniach, które usłyszałem, postanowiłem tylko i wyłącznie przesłać wam przesłanie. Przesłanie dla wszystkich polskich patriotów, niezależnie od barw. Dla wszystkich polskich patriotów, narodowców, których widzimy tutaj i dla tych, którzy nas wspierają, oglądają przed telewizorami w całej Polsce. Dzisiaj chcę wam wszystkim odczytać list, który otrzymaliśmy z Włoch. Jest to wsparcie od pani premier Georgii Meloni. Rzym, piątego października bieżącego roku. Szanowny panie prezesie, dziękuję panu za pokrzepiającą wiadomość, która z pewnością przyniosła szczęście w wyborach politycznych z dnia dwudziestego piątego września tego roku. Niestety, mnogość oficjalnych obowiązków wynikających z rozpoczęcia działalności nowego rządu uniemożliwiła mi przyjęcie państwa zaproszenia, by odwiedzić Polskę. Życzę państwu udanego marszu i korzystam z okazji, by przesłać ponownie moje wyrazy przyjaźni wobec narodu polskiego. Giorgia Meloni. Na koniec mojego wystąpienia chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim, e, wszystkim kombatantom, którzy są dzisiaj z nami. Cześć i chwała! Dziękuję.